Cześć!
Cześć! Mamy jesień, mamy teraz trochę więcej czasu na domowe spa, domową pielęgnację.
Sporo czasu spędzamy w domu.
Dokładnie, więc e, chcemy Wam pokazać kilka fajnych produktów, a przy okazji rozwiać najpopularniejsze mity e, z nimi związane. E, powiemy Wam dzisiaj, jak oczyścić cerę, o, troszkę o świecach sojowych.
O tym, że olejki eteryczne to nie to samo co oleje roślinne i o tym też, że bezpieczne i fajnie trzymające się na płytce paznokcia lakiery wcale nie muszą zawierać w składzie tablicy Mendelejewa.
Dokładnie. To co, zaczniemy może od oczyszczania cery. Jeżeli, tak, jeżeli chcemy zmyć makijaż, no to tak naprawdę mamy bardzo szeroki wybór produktów, bo są i mleczka, i olejki, i płyny micelarne.
Koniecznie.
I a propos tych płynów micelarnych, musimy głośno powiedzieć, że każdy płyn micelarny należy zmyć z twarzy, no bo jeżeli zostawicie go na skórze, to po prostu te micele z resztkami makijażu będą powodować odwodnienie skóry, właśnie takie mocniejsze przesuszenie, ale też rozszerzone pory albo zaostrzenie zmian e, trądzikowych.
Mhm.
Więc e, proponujemy zawsze, zawsze takie płyny micelarne zmywać albo wybrać jakiś inny produkt do oczyszczania twarzy.
Co prawda ja ostatnio wyczytałam, że płyn micelarny Koi zawiera naturalne micele, w związku z czym producent tutaj deklaruje, że nie trzeba go zmywać, ale są czasem osoby sceptyczne, tak jak Zuza, które mimo wszystko rekomendują, żeby zastosować drugi etap oczyszczania.
Tak, znaczy ja jestem zwolenniczką tego dwuetapowego oczyszczenia twarzy, czyli na początku zmywamy sobie makijaż olejkiem czy, czy płynem micelarnym, a potem przeskakujemy do, do żelu albo jakiejś delikatnej pianki myjącej. I jeżeli chodzi o, o żel, no to musimy wspomnieć o żelu z Babo, który jest teraz w super promocji, aż trzydzieści procent taniej przez cały listopad.
trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć, słuchajcie.
Tak, więc on w ogóle w tej cenie macie dwieście pięćdziesiąt mililitrów najlepszego e, żelu do mycia twarzy, bardzo delikatnego, mocno nawilżającego, działaniach kojących, łagodzących,
Macie w składzie aloes, beta-glukan z drożdży, alantoinę,
kwas mlekowy, trehalozę, niacinamid, wszystko co musi być.
wszystko.
Jest to wersja hipoalergiczna, bezzapachowa, duże, porządne, szklane opakowanie, także korzystajcie.
Jeżeli nie żel do mycia twarzy, może być to też pianka albo na przykład jakaś emulsja, która jest czymś pośrednim pomiędzy żelem a pomiędzy typowym mleczkiem do demakijażu. Jest dużo lżejsza, ale wciąż bardzo dobrze oczyszcza.
Tak, no i z takich emulsji to musimy Wam pokazać naszą nowość, a, czyli nieśmiałego jelonka, a tak naprawdę marka Shy Deer, która zagościła u nas w, w kopalni. Jest to taka lekka emulsja dwa w jednym, bo można jej stosować albo do zmywania makijażu, czyli po prostu na wacik, delikatnie przytrzymujecie, wszystko się rozpuszcza i ściągacie, albo też do, do po prostu oczyszczania twarzy, jako ten drugi krok pielęgnacyjny, czyli na mokrą skórę nakładamy troszeczkę tej emulsji, ona tak fajnie, tak zamienia w taką, taką lekką konsystencję i naprawdę pozostawia skórę bardzo fajnie nawilżoną, wygładzoną, odświeżoną.
Mhm.
Tak, bo najważniejsze jest to, y, moim zdaniem, żeby do oczyszczania twarzy nie używać produktów, które zawierają, wiecie, takie ciężkie, agresywne substancje myjące, czyszczące, czasem mydła, <laughs> dokładnie.
Mydła.
Czasem przy skórze tłustej, mieszanej, trądzikowej chcemy gruntownie oczyścić twarz, wiecie, do takiego stopnia, żeby nam aż skóra...
Aż piszczała i to jest takie okropne uczucie. A więc jeżeli na przykład nie lubicie, znaczy nie, nie lubicie, nie powinnyście oczyszczać tak mocno cery, żeby było takie uczucie, a wtedy fajnie wybrać sobie inne produkty, troszkę łagodniejsze, które nie naruszają tej bariery hydrolipidowej na skórka.
Mhm.
I teraz e, u nas znajdziecie tak szeroki wybór i jeszcze oprócz tego jest promocja z okazji nowej <laughs> strony, wszystko macie piętnaście procent taniej, bez żadnego kodu, więc po prostu wskakujcie, oglądajcie i wybierzcie dla siebie najlepszy produkt.
Promocja jest do piątku, do szóstego listopada, tak?
Tak, tak, także szybciutko.
Czyli tak, szybciutko. No i jeszcze ja sobie tylko pozwolę wspomnieć o tym, że jeżeli żaden z tych produktów Wam nie odpowiada, to jeszcze są olejki hydrofilowe, czyli olejki, które zawierają w składzie emulgator, w związku z czym, pomimo tego, że mają konsystencję olejowe, bardziej, przepraszam, składy olejowe, to po połączeniu z wodą zamieniają się w delikatne emulsje i schodzą, tak?
Tak. I schodzą całkowicie.
Więc ewentualnie, jeżeli już nie trawicie dwóch um, etapów oczyszczania i koniecznie chcecie zostać przy jednym, to zamiast używać płynu micelarnego, lepiej przerzucić się na jakąś strukturę hydrofilową, na przykład olejek z BioUpu z dodatkiem cytrynowego olejku eterycznego, bardzo przez nas lubiany, albo na przykład masełko hydrofilne oczyszczające z dodatkiem sproszkowanej herbaty matcha. I ono też. Dodajecie troszkę wody, łączycie z masełkiem, nakładacie na twarz w formie emulsji i pięknie wszystko łącznie z makijażem, tuszem do rzęs, kredką, wszystko schodzi. Hmm?
Dokładnie.
Super.
Dobra, to chyba temat oczyszczania mamy już za sobą. No to tak, właśnie, mamy jesień, e, bardzo długie wieczory.
Mamy jesień.
I, o, to też, ale fajnie sobie czasem rozpalić e, jakąś świeczkę, czy jakimś otulającym zapachem e, poprawić sobie nastrój.
Dużo deszczu.
I jeżeli chodzi o te świeczki, świeczki sojowe, które u nas znajdziecie, które są dużo bezpieczniejsze dla środowiska, dla waszego zdrowia, to myśmy już miały ostatnio filmik, gdzie Was serdecznie zapraszamy.
Mhm.
Możecie sobie cofnąć, cofnąć się kilka filmików wstecz i tam właśnie znajdziecie cały przegląd świec sojowych, które u nas znajdziecie.
I przewaga świec sojowych nad tymi e, parafinowymi.
No, tymi...
Dlaczego warto sojowa, tak?
Dokładnie. Natomiast musimy Wam wspomnieć o nowym zapachu Hagi.
Mhm.
E, bardzo ekskluzywny zapach. Boso po mchu.
Boso po mchu.
To w ogóle ja nie wiedziałam, czego się spodziewać, natomiast jest to zapach, w którym czuć, czuć las, czuć e, świeżość, mandarynkę, pomarańcze, ciepły cedr.
Mhm.
E, zapach jest niesamowity, bardzo, bardzo luksusowy i myślę, że na jesień To jest takie miłe przełamanie takich typowych korzennych zapachów.
Tak, bo z jednej strony nuta drzewna, z drugiej strony nuta owocowa, ale taka pozostająca w klimacie jesieni i zimy, czyli pomarańcza i mandarynka boskie.
No. No i macie bardzo duże opakowanie, ta świeca pali się chyba siedemdziesiąt godzin z tego co pamiętam, więc bardzo wydajna, wydajna świeca.
Mhm.
Ale jeżeli nie świeca, to co?
Dokładnie. Jeżeli nie świece, to możemy sobie znaleźć alternatywę, czyli na przykład olejki eteryczne, które możecie sobie em, rozpylać w kominku, takim na przykład ceramicznym, tak? I tam sobie dajecie na dół tea lighta, u góry wodę z olejkiem eterycznym, w wyniku czego uwalnia Wam się piękny zapach w pomieszczeniu, w którym przebywacie. I to nas kieruje do kolejnego mitu, tak?
Mhm.
Czyli
Że olej to nie to samo co olejek, bo oleje to...
tak, oleje są to substancje o właściwościach głównie pielęgnujących dla skóry. One odżywiają skórę, regenerują skórę i są to um, substancje oleiste w temperaturze pokojowej, które mogą być pozyskiwane na przykład metodą tłoczenia na zimno, mogą być też pozyskiwane w procesie rafinacji, kiedy są to poddawane obróbce termicznej w wysokich temperaturach, w wyniku czego znów tracą częściowo swoje właściwości, ale dzięki temu są tańsze. Bardzo długi temat na kolejne nagranie. Natomiast ważne, że olejki eteryczne są to substancje o bardzo intensywnych zapachach i woniach i one też są pozyskiwane z części roślin, głównie metodą destylacji pary wodnej. Natomiast przez to, że są bardzo stężone, nie używamy ich raczej bezpośrednio na skórę. Dodajemy w małych ilościach, na przykład do oleju bazowego typu olej migdałowy czy olej makadamia, który to znów możecie sobie potraktować jako preparat do masażu o pięknym zapachu, albo na przykład, jeżeli macie swój ulubiony zapach, a chcecie wzmocnić, um, przepraszam, jeżeli macie ulubiony balsam do ciała i chcecie na przykład wzmocnić jego właściwości antycelulitowe, wybieracie sobie olejek eteryczny, na przykład e, cynamonowy czy pomarańczowy, który wzmacnia właściwości e, pobudzające krążenie i wtedy macie balsam o działaniu ujędrniającym.
Dokładnie, także olejków eterycznych nie używamy bezpośrednio na skórę, chyba że olejek drzewa herbacianego, ale w bardzo minimalnej ilości, najlepiej nakładany patyczkiem higienicznym na jakieś zmiany, bo on działa antyseptycznie, przeciwzapalnie, przeciwtrądzikowo, także tylko to. Dobra.
I jeszcze, jeżeli domowe spa, to koniecznie z pięknymi paznokciami i lakierami do paznokci, tak?
Mm, tak. No. Często pytacie, czy lakiery do paznokci e, mogą być używane przez kobiety w ciąży, przez osoby ze skłonnością do alergii. No i jak to wygląda?
Są marki, które produkują naturalne lakiery, które utrzymują się na paznokciach dłużej niż jeden dwa dni, które też szybko schną i mamy w ofercie, w ofercie, w naszym asortymencie lakiery Ella Mila, które...
Tak, to są te lakiery z uroczym słonikiem, które są e, cruelty free, są e, wegańskie i co najważniejsze, mają formułę seven free, czyli e, nie zawierają na przykład formaldehydu, toluenu, e, ksylenu, kamfory, takich bardzo toksycznych e, substancji. Co więcej, one bardzo szybko schną, naprawdę. Dwie warstwy dają Wam piękny kolor i to jest w ogóle mój ulubiony, ulubiony kolor.
Very Much in Love.
I masz, je, masz go teraz na swoich paznokciach. Pokaż bliżej.
Tak, tak. On się bardzo komfortowo, pięknie, pięknie się nim maluje. Um, także um, ja je bardzo polecam, bardzo fajnie się sprawdzają. Jeżeli użyjecie top coatu, to macie efekt po prostu jak, jak hybryda, która się utrzymuje e, kilkanaście dni. Um, zobaczcie sobie na naszej stronie, jakie mamy piękne jesienne kolory. Um, no i też mamy tą promocję, więc myślę, że taki lakier fajnie sobie wrzucić do koszyka w promocyjnej cenie.
Mhm.
Macie tutaj trzynaście mililitrów, to jest naprawdę całkiem spora, spora pojemność.
Dużo. Mamy też lakiery naturalne Beneko z dobrym składem, natomiast tam bodajże musicie pięć mililitrów za chyba dziewiętnaście czy osiemnaście złotych.
Tam jest malutkie, one są malutkie i mają... No. I szczerze, jakbym miała polecać, to w Ella Mila macie dużo piękniejsze jesienne kolory.
Szarości, granaty, beże, borda, naprawdę fajnie.
Borda.
Zuza nie ma teraz na swoich paznokciach tego dodatkowego produktu, czyli top coatu, więc one się jakoś bardzo nie błyszczą, ale i tak wyglądają ładnie i naturalnie.
Nie mam.
Jakby dołożyła sobie jeszcze coat, no to wyglądałoby praktycznie jak um, paznokcie z manikiru hybrydowego salonu kosmetycznego. No co, no to dobrze, no to chyba kończymy. Tych mitów jest więcej, słuchajcie, i bardzo chętnie będziemy z nimi się konfrontować. Jeżeli macie jakieś jeszcze wątpliwości, chciałybyście o coś zapytać, piszcie do nas, dzwońcie, możecie nawet napisać do nas wiadomość prywatną. Postaramy się Wam ze wszystkim pomóc.
Dokładnie. No i co? Jesteśmy bardzo, bardzo ciekawe, jak podoba Wam się nasza nowa strona w nowych odcieniach, w nowej szacie <laughs> graficznej. E, piszcie nam w komentarzu.
E, tak, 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 bo zobaczcie, że mamy tam zieleń, która była wcześniej, ale jest też dodatek takiego subtelnego różu.
Dzięki.
On nam się bardzo podoba, ale jesteśmy niesamowicie ciekawe, czy Wam też.
Dokładnie. Dobra, już nie przedłużając.
Trzymajcie się zdrowo.
Dzięki, cześć.
Cześć.